Drzwi grobu otwarte. Grób jest pusty. Całą noc każdy chrześcijanin w tę świętą noc. Każdy z nas czuwał, aby zobaczyć pusty grób. Tu go nie ma. Chrystus zmartwychwstał. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Chrystus jest żyjący. Alleluja, Jezus żyje. To jest ta prawda, która nadaje sens życiu każdego z nas. To jest ta prawda, która przenika życie każdego z nas. To nadaje sens działaniu, wszystkiemu tego, co czynimy, każdy z nas. Sens pragnień naszych, sens naszego życia. To jest wydarzenie, ogromne wydarzenie, które zmieniło cały świat. Bo nowy Adam, Jezus Chrystus zmartwychwstały, wkroczył w życie każdego z nas. Bracia i siostry, niech radość, że Chrystus żyje, Chrystus zmartwychwstał, że tu go nie ma, tu jest pusty grób. Drzwi są otwarte. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Chrystus zaprasza ciebie, abyś przyjął Jego zmartwychwstanie, przyjął Jego orędzie, abyś był tym, który odpowie miłością za miłość. Amen.